Dobry wieczór Państwu. Zacznę od złożenia życzeń zespołowi Instytutu Biznesu z okazji Waszych 10. urodzin. Życzę kolejnych dziesiątek w pracy na rzecz polskich przedsiębiorców. Myśląc o tym dziesięcioleciu, wróciłem do roku 2012. Nie wiem, czy pamiętają Państwo, co było najważniejszym wydarzeniem 10 lat temu w 2012 roku. To były Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, które gdzie się odbywały? W Polsce i na Ukrainie. 10 lat później jest to sytuacja, która wydaje nam się po prostu niemożliwa. Sprawdziłem też miasta, w których rozgrywane były mecze i szczególnie uderzyły mnie dwa miasta, Charków i Donieck. Proszę sobie wyobrazić mecz Holandia-Niemcy na stadionie w Charkowie i mecz Anglia-Francja na stadionie w Doniecku, który prawie już nie istnieje. To było 10 lat temu. Teraz dla nas brzmi to jak science fiction. Ostatnie dziesięciolecie to także tragedia pandemii COVID-19, która na pewien czas właściwie zamknęła cały świat i łącząc działalność i Instytutu Biznesu, i Fundacji Krasickiego, i Instytutu ESG, nie mogę zachęcić do wyciągnięcia pewnych wniosków właśnie z tych dwóch tragedii. Te tragedie powinny zachęcić nas do tego, żebyśmy przyspieszyli działania na rzecz zrównoważonego rozwoju. Mówimy o skrócie ESG, działaniach na rzecz środowiska, społeczeństwa, pracowników i rozwijanie się w sposób zrównoważony. Bo co pokazała pandemia, co pokazała wojna? Jak łatwo zerwać łańcuchy dostaw, jak bardzo jesteśmy uzależnieni od paliw kopalnych. Więc niech te tragedie sprawią, że przyspieszymy i transformację energetyczną, transformację cyfrową, gdyż w ten sposób możemy ocalić planetę dla przyszłych pokoleń. Wracając do Euro 2012, hasłem tych mistrzostw były słowa: wspólnie twórzmy historię. Chciałbym, żebyśmy tak ją pisali właśnie dzięki zrównoważonemu rozwoju, żeby przyszłe pokolenia były nam bardzo wdzięczne. Chciałbym, żeby przedsiębiorcy mieli świadomość, że działania na rzecz zrównoważonego rozwoju, działania ESG nie są przykrym obowiązkiem, ale mogą być ogromną szansą na rozwój nowych produktów, nowych usług, nowych branż i naprawdę zrównoważony rozwój może się opłacać. Ja już dziś zachęcam do udziału w drugim kongresie ESG, który odbędzie się 25 stycznia w Warszawie. Będziemy tam przekonywać przedsiębiorców, szczególnie tych małych i średnich, że naprawdę działania ESG mogą być opłacalne i to dla wszystkich, dla firm, dla nas, klientów, pracowników i przede wszystkim dla planety. I razem twórzmy historię. Dziękuję bardzo.